Siemandero, siemandero. Dzisiaj będzie, witajcie w kolejnym odcinku. A dzisiaj będzie gotuj z Adrianem i nie Adrianem, ale nie Adriana nie ma. Mamy godzinę 13:15, jest 5 kwiecień. A zrobimy dzisiaj coś takiego fajnego na szybko, bo teraz to już zaczyna się sezon, a mianowicie będą to ogórki małosolne na sucho, czyli gotowe w zasadzie po niecałej dobie od przygotowania do zjedzenia i macie ogórki małosolne bez trzymania ich w słoju, w tych całych zalewach. Nie będą to takie same idealne oczywiście. Dobra, ale nieważne. Ogórki już tu wcześniej sobie przygotowałem, umyłem i odkrajacie dupki z tych ogórków. Tam ile wam się odkroi, tyle się odkroi. Do tego młody czosnek. Lepszy byłby trochę starszy, taki, który jest bardziej aromatyczny. No ale akurat taki kupiłem, jest młody czosnek, kilka ząbków pokrojone w pół, żeby wyszedł aromat. Do tego jeszcze potrzebujecie worki. Tutaj w tym przypadku to są jakieś tu w Holandii worki na kanapki, nie na kanapki. 3-6 liter, 20 sztuk. Z tą zapinką oczywiście. O! I nawet mam ostatni worek. Słuchajcie, elegancko. Także w sam raz będzie na filmik. No i to widzicie, tak wygląda ten worek z tą zapinką. Dobra, i co my tutaj mianowicie robimy? Zaraz wam powiem o przyprawach. I tak, i ten worek sobie tak ustawiacie. I generalnie potrzebujemy sól. W tym przypadku jest to sól o obniżonej ilości sodu. Także ona nie jest aż taka słona. Tutaj jest koperek. Koperek jest mrożony, wcześniej skrojony, także koperek to obowiązek. Pieprz. To jest kolorowy. Tutaj jest w młynku. Trochę go zmielę, a trochę tutaj użyję kulek tych pieprzowych. To jest w ogóle z fajnej firmy. Bardzo dobry pieprz. Bardzo mocny, aromatyczny. Dobra, czyli to do tego przyprawa kamisa do ogórków kwaszonych i małosolnych. Już jej trochę użyłem, jak widzicie, więc została ostatnia porcja. Do tego będzie ziele angielskie, liść laurowy i oczywiście tutejsza taka holenderska przyprawa, którą kupiłem. Ona jest bodajże w Xenosie. Spice for You, Aglio Olio, Peperoncino. Taki miks ziół. I powiem wam, że tu wchodzi w skład czosnek, cebula, papryka, chili, oregano, bazylium i coś pietruszka bodajże, nie wiem.
To jest oczywiście mój przepis. W sensie są główne przepisy na YouTubie, na którym się wzorowałem, a ja sobie go tam zmodyfikowałem i troszkę robię pod siebie. No więc tak, bierzemy na dzień dobry sól, duża łyżka stołowa i walimy tak spokojnie całą łyżkę. To będzie z jakieś, wiecie, 5 gram, tak mi się wydaje. Cyk, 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 cyk. No i sypiemy sobie to na spód worka. Słuchajcie, dlaczego nie robię tego w taki sposób, jak pokazywał to pewny youtuber, że najpierw wrzuca ogórki i dopiero później po prostu soli te wszystkie przyprawy. Z uwagi na to ja to odkryłem, że jak rzucę te ogórki i walnę je solą, to nigdy się nie uda tak, wiecie, żeby ta sól równo okraszyła wszystkie ogórki, tylko zawsze gdzieś 2, 3, 4 ogórki są bardziej oklejone tą solą. To znaczy, że później jedne ogórki są bardziej słone, a drugie są mniej słone, dlatego zrobię to teraz tak, że one się tak ładnie wymoczą. Pieprz dam na koniec. Słuchajcie, kilka kulek. Kilka kuleczek. Niech sobie to tutaj biega. Oczywiście, jak już mówiłem, przyprawa, która się już kończy. I pamiętajcie, to jest przepis, że te ogórki, teraz jest 13, jutro o 13 już macie naprawdę pyszne ogórki małosolne. Sprawdziłem, bo już robię je chyba z 15 raz. Dobra. Jest ta cała przyprawa, muszę ją kupić. Ani dobra, ani zła. Może być. Taka jest, to taką używamy. Kilka tych kuleczek ziela angielskiego. Nie za dużo, żeby to nie było, wiecie, gorzkie. To samo się tyczy z liściem laurowym. Też najlepiej, słuchajcie, dać z dwa listki. Jakieś większe. Dwa takie. I jeden taki. Trzy listki. No i teraz dajemy tą przyprawę. Powiem Wam, że ona jest bardzo fajna. Jest odrobinę pikantna, daje fajnego smaku, także fajna jest ta przyprawa. No, oczywiście szczypta, nie? Wiecie, jak to jest. <laughs> Także będą troszkę nawet ostre te ogórki, bo już robiłem z tą przyprawą. Tutaj mam jeszcze oczywiście szereg innych tych przypraw w koszyku. Mam zioła prowansalskie, harisy oczywiście to jest już tak na ostro. Tu są jeszcze prowensalskie, które się kończą. No i tutaj jeszcze jest chimichurri. Przyprawka.
Także też jest fajna. No i wykminiłem sobie coś takiego, że taki pojemnik, zamykam to i dziękuję. Po robocie. Dobra, sól dana, to dana. Oj, dana, pieprz damy na koniec. No i co, zobaczcie, już możemy teraz przystąpić do najlepszej rzeczy powoli i wrzucać ogórki. Tak, zobaczcie, rzucamy normalnie te ogórki do worka. Się nie przejmujemy, słuchajcie. Tak, żeby w miarę, wiecie, jakoś tam równo było. Nie za krzywo, nie za równo. <laughs> Bum. No i zobaczcie, już jesteśmy, prawie już jesteśmy w domu. Mniej więcej prezentuje się to tak. Tu są przyprawy, które zaraz pokażę Wam, co zrobimy. Do tego walniemy szczyptę pieprzu takiego zmielonego. Wrzucamy oczywiście nasz piękny czosnek młodziutki. No powiem Wam, a pięknie pachnie, zwłaszcza jak go się przekroi, bo ostatnim razem go nie przekroiłem. I on nie dał takiego aromatu, tylko te dupki były odkrojone. No i najważniejsze, co prawda może i na końcu, słuchajcie, ale koperek, bez tego, słuchajcie, ani rusz. Tutaj ile chcecie, tyle dajecie tego koperku. Ja daję dużo, co kto lubi. Dobrze, czyli to mogę zamknąć. Słuchajcie, koperek idzie do zamrażalki z powrotem. Ziółka zrobione. I teraz, jak już mamy to wszystko dane, zamykamy ten worek tym fajnym tutaj, tą szybko złączką. Pyk. No i shake, shake, shake. I słuchajcie, i potrząsacie tym. I potrząsacie. Widzicie? I na chwilę obecną wygląda to mniej więcej tak. One są jeszcze suche. Tam się jeszcze nic nie wiadomo, co tam nie dzieje. Ale zaraz Wam powiem, jaka będzie tutaj reakcja, bo to już jest skończone. I teraz tak, mianowicie reakcja będzie taka tych ogórków, że one z czasem, oczywiście wkładam je do lodówki. I co kilka godzin, może być co 6 godzin, co 8, w zależności jak tam chcecie, wyciągacie i je mieszacie jeszcze raz w tym worku w środku, żeby to wszystko się ładnie wymieszało. One po prostu puszczą wodę, zaczną pod wpływem tej soli, przypraw zaczną puszczać wodę. No i będą tak trochę w takim, powiedzmy, sosie własnym.
Ale w tym momencie macie worek własnoręcznie zrobionych ogórków małosolnych z przyprawami, jakie lubicie, jakie Wam się podobają i jak Wam smakuje, tylko w jakich proporcjach, ilościach. Oczywiście ogórków możecie zrobić więcej, mniej. To odpowiednio tam zmniejszacie te składniki. Ja mam z 2, 4, 6, 8, z 9 ogórków akurat tyle dzisiaj kupiłem. Takie mi się podobały, takie były fajne i takie wziąłem. No i tyle. Także jak będą zrobione, to nagram kolejny filmik. Zobaczycie, jak wyglądają. Możliwe, że nawet dzisiaj wieczorem nagram, albo jutro po prostu rano, jak to wyszło. A myślę, że wyjdą tak jak zawsze. Smaczne, dobre, zdrowe przede wszystkim. No i co najważniejsze, własnoręcznie zrobione. No, także trzymajcie się, miłego wtorku Wam życzę i do następnego. Yo!